Hej, hej, hello, witam was moi kochani w kolejnym odcinku z Ultimate Team, z otwierania paczek nagród za Skład Battle. Mamy kilka paczuszek, e, które zrobiliśmy różne zadania, więc trochę tych paczuszek będzie. Jeśli wam się odcineczek podoba, zostawcie followa, łapki w górę i komentarze na YouTube, mi to pomaga w dalszym rozwoju kanału. Was to oczywiście nic, kochani, nie kosztuje. A ja chciałbym podziękować za nowego, nowego subskrybenta, Tomasz Houdini. Witam w rodzinie Headshotersów. Mam nadzieję, że się będzie świetnie bawił na odcinkach. I czy to w karierach, czy to w innych seriach grach będziesz przeżywał z nami kampanię, historię gier, czy też po prostu jak tutaj yy, pniemy się w górę, tak, jak chodzi o transfery klubowe do F C Moczy Mordy, czy też na przykład kariery w, w FIFA. Kochani, wczoraj nie było odcinka z powodu tego, że yy, musiałem wszystko, znaczy grę musiałem od nowa instalować, jest to Far Cry oczywiście. Yy, zapisy zostały, to jest najważniejsze, więc Far Cry wróci we wtorek na kanał. Przepraszam za, za zwłokę, że wczoraj odcineczka nie było. <clears throat> I z takich rzeczy ważniejszych, teraz już nie powinno być przerwy, teraz już będziemy jechali do dwudziestego trzeciego grudnia prawdopodobnie codziennie, więc to tyle. A wam, kochani, życzę miłego oglądania. I cóż, no, zaczynamy, tak, przygodę. Yy, pokażę wam skład, bo kupiłem jedną kartę. Wiem, że ona będzie tania, ale na poczet jeszcze, można powiedzieć, gry, które nie poszły w jakimś mocnym kierunku, kupiliśmy sobie Gianluca Vialli. Jest to włoski bohater w grze oczywiście, a mm, ogólnie ikona Ligi Włoskiej. Zobaczcie sobie. Cremonese, cztery lata, sto trzynaście występów, dwadzieścia pięć bramek. Później osiem lat Sampdorii, trzysta dwadzieścia osiem spotkań, sto czterdzieści jeden bramek. cztery lata w Juventusie, sto czterdzieści pięć meczy, pięćdziesiąt trzy bramki. I Chelsea Londyn, osiemdziesiąt siedem meczy, czterdzieści bramek. pięćdziesiąt dziewięć meczy we Włoszech, siedem lat, szesnaście bramek. Kochani, jak na poczet tego, że to jeszcze jest, tak można powiedzieć, miesiąc od gry, no to jeszcze się nada, tak? On będzie szedł tanio, kupiłem go za chyba siedemdziesiąt sześć tysięcy, także nie ma co narzekać, mogło być gorzej. Zrobiliśmy cały sezon, mamy paczkę trzech rzadkich kart, osiemdziesiąt siedem, ona będzie na końcu. To pojedziemy sobie po kolei, mega paczka i pójdziemy tak w dół, aż dojdziemy do paczuszki osiemdziesiąt siedem, idzie to kobieta.
Um, nick chyba dobry. Real Madryt. osiemdziesiąt trzy. Super. <clears throat> osiemdziesiąt dwa promienowane, osiemdziesiąt trzy karta. No, fantastycznie. Ym. Dobra, no. Ty jesteś coś wart? Mhm, jesteś coś wart tu. Ty jesteś coś warta? Oj. Te tysiąc tam dwieście monet. Czemu by nie? sześć godzin. Ty jesteś coś warty? Mhm. Ty też jesteś też warta, dobra. Koszulki sobie zostawimy, bo je zbieramy oczywiście. Mm. sześć tysięcy z paczuszki. Jedziemy dalej. Aha. A, dobra, to jest ta personalizacji. No dobra. Mała paczka piłkarska Elektrum. Jest to Enzola. Niezły traf. Eee, hmm, hmm, hmm. I sobie zostawię. Siemano, hello, witam. Co tam u ciebie, mistrzu? Hiszpan, La Liga. Um. Parejo, no wszędzie. Wiesz co? Nie, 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 nie. Ja tylko to jestem na otwieranie paczuszek i idziemy na karierę H S V. Bo nie było odcineczka w środę. Znaczy w piątek, przepraszam. Także ja odpadam z Rusha, jak na chwilę obecną przynajmniej. <clears throat> Liverpool? Arnold? Nie, Gomez. Bo S O, no. A ja myślałem, że to jest P O. No dobra, no Gomez może być. Może pod jakąś ewolucję. Chociaż wątpię. A u ciebie jak tam, Raszu, idzie? Wszystko zrobiłeś zadanka? Czy jeszcze coś tam tworzysz? Turcja, Benfica, Kokcu.
No, szukam, szukam. Pod yy, H S V. Jak masz, to możesz napisać to. Sobie go później zobaczymy na odcinku. Ake i Antoni. Super. Ja sobie go zaraz zapiszę. A ten Rumun Popescu. Kojarzę, kojarzę. Zapamiętam, zobaczymy go. Bo tam jesteśmy już w drugim sezonie. Także trochę to rozwinęliśmy tą karierę. Mm. Ale zapamiętam, już sobie go zapisałem nawet. Oktawian Popescu. Dzięki za pomoc. Chociaż na skrzydle mamy Kamińskiego jako rezerwowego, ale Kamiński się nie sprawdza, więc może być tak, że ten Popescu wskoczy. Mm, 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 mm. Mamy tysiąc osiemset jeszcze FIFA pointsów, więc sobie też coś tam pootwieramy, ale chyba te słabsze paczuszki tam za sto pięćdziesiąt. Tak, żeby było trochę tych paczuszek. Pewnie nic tam nie trafimy, ale zawsze coś. <clears throat> Paczka trzech rzadki osiemdziesiąt jeden plus. Oj, kobietka idzie. Super. Bolesza trafiliśmy. Pod jakąś paczuchę będzie. Paczka pięć rzadki siedemdziesiąt pięć plus. Jest znowu kobietka. My mamy szczęście silne z kobietami. Hmm, tytuł. Wy zostajecie. Na przepałkę pójdziecie pewnie w ważnych spotkaniach. <clears throat> Szar. Kiedyś był w miarę dobry piłkarz. I Demirbay. No. David Lopez. On jest tak szybki, że ja idąc, siedzę, ja siedzę na krzesełku, bym go wyprzedził. I teraz creme de la creme. Paczuszka za sezon. Paczka trzech rzadkich złotych kart piłkarskich osiemdziesiąt siedem plus. Kto to będzie? Bramkarz. Ederson albo Alisson. To jest dobry traf. Alisson. Super. Oblak. Czyli dwóch bramkarzy mamy. Oblak i Alisson. No super. A trzecia karta? Hmm.
Ale mogło być gorzej, mogło być trzy osiemdziesiątki siódemki, więc ja jestem zadowolony. Mm. <laughs> Paczki promocyjne nie, bo tam <clears throat> nic nie będzie, a tak jak tu nic nie będzie. <laughs> Wiecie co? Kupimy tą pakę. A niech będzie. Tu mamy cień. Za cienia pewnie byśmy coś dostali. Dobrze mówię? Oj, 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 pięć koła za cienia byśmy dostali. No to... Mm, cztery, siedemset, cztery. Jak ktoś chce kupić, to niech kupuje cienia. Polecam. Dobra karta ulepszeniowa. Mm, zajrzymy sobie do paczuszki. Carlos Soler. <laughs> The Cool. Nie. Nie. Idziemy tutaj jednak. Mimo to to jest to samo, ale... Lienhart. Austriak. No niezła karta. On będzie do pierwszego składu u nas. To te tysiąc monet mi lepiej dało niż ten Lienhart. O. Tak mogę z nimi zrobić. Yy, wiesz co, ja w H S V stawiam na Niemców zbytnio, więc tam środek pola i to mamy niemiecki, ale zapiszę sobie go, też go sprawdzimy, bo to jest tylko otwieranie paczuszek, więc jak będziesz chciał, to później ci, później możesz wejść na H S V, ale sobie go zapiszę, czekaj, Fofana. Mike Fofana, o. Zobaczymy, wiesz, dużo budżetu nie mamy po awansie, bo też kilka transferów zrobiłem, ale jak na trzeci sezon, gdzie będziemy może rywalizowali o jak największe cele, mam nadzieję, no to coś z tego będzie. Kolejna paczuszka. Napastnik, Austriak, yy, Arnautowicz. A już przecież sprawdzałem myśliwego. Yy, cztery, osiemset, cztery, dziewięćset. No, można powiedzieć, że coś tych paczuszek zarabiamy, tak? Dwa razy myśliwego i prawie dyszka wpadła.
Prawy obrońca, Hiszpan. Torres? Dobrze kojarzę? Pedro Porro. No byłem blisko. Ligi też, bo tego mamy od groma. I koszulki Giovanni Quenda. Czekaj, kolejnego sobie zapiszę. Co polecasz? Quenda. Tylko jak możesz, nie pisz mi o potencjałach, bo to będzie mi grę psuło, bo będę wiedział, kogo kupić. Więc jak wiesz kogoś, no to tylko napisz jego nazwisko, imię i będę wiedział, kogo sobie, raczej kogo. Bo to będzie taki smaczek. Kupimy, nie wypali transfer, sprzedamy go. A tak to będę wiedział na przykład mm, Malika Fofana nie kupię na przykład, bo wezmę sobie tego Quendę, tak? Taki przykład. Mm. Dobra, Gladiatora sobie zostawimy. Jeszcze sześć paczuszek, kochani. Więc pack opening znakomity. Paczuszki te zwykłe są bardzo, bardzo fajne. O, kolejny cień. Ja się cieszę, że tego cienia trafiam, niż karty, które są w tych paczkach. Ten cień jest wart więcej niż ci piłkarze. Wszyscy tam byli. Mm. Koszulki sobie zostawiamy. Mika Götze. A kojarzę Götza. Tylko jak możesz, to też Niemców mi pisz, jakbyś mógł, bo mówię, ja w H S V nie będę stawiał na większość obcokrajowców. Mamy tam Czecha, dwóch Polaków. Czecha, dwóch Polaków. Ym, a tak stawiamy na, mówię, niemiecką ekipę, ale zapisałem sobie Mika Götze. <clears throat> Kotwice. Koszulki, mówię, zostawiamy. Jeszcze cztery paczuszki. No, fajnie byłoby coś z tego trafić, tak? Nawet najsłabsze jakieś, nie wiem. osiemdziesiąt cztery chociaż. Dwa razy kot.
Ale przynajmniej ten e, zakup Wiarego się spłaca, bo tam mieliśmy dwieście osiemdziesiąt parę tysięcy przed jego zakupem. Teraz, teraz sobie to odrabiamy. No i myśliwy oczywiście znowu cztery osiemset. Za myśliwego to już grubo ponad czternaście koła zarobiliśmy. Mm. I dwie paczuszki do końca. Jović. Kiedyś był fajny napastnik. Ja pamiętam, jak Jovicia wzięliśmy w poprzedniej Fifie z Milanu, jak graliśmy chyba Udinese. Yy, z Afriko, a sprzedaliśmy go za sześćdziesiąt koła z powrotem. A nie, koszulki to, koszulka to była, przepraszam. Walencji zostawiamy. I ostatnia paczuszka na dzisiaj. Kolejny cel transferowy to będzie Jurek Dudek na bramkę. O, Martinez. No i to jest traf. Ten Martinez to naprawdę jest wart. Mówię, chociaż jeden, jeden piłkarz, który mogliśmy go jakoś tam upchnąć. On kosztuje obecnie dwanaście. Z dwanaście dostaniemy, to zrobimy sobie tak, jedenaście. I żeby go sprzedać, to nawet za mniej niż dwanaście. Aha, nie mogę, to jedenaście i pół. <clears throat> A co do, mówię, co do naszego nowego nabytku. Na ten poziom jestem zadowolony, zobaczcie sobie. On ma mm, cztery słabsze nogi, trzy sztuczki, ale tempo ma fajne, strzały ma fajne. Daliśmy mu, znaczy daliśmy, kupiliśmy go z, z, fizy-, z fizycznością, ze strzałami i dryblingiem, więc trochę mu to polepszyliśmy. Szkoda mi tego Marmousza, bo on nam dał nagrody bardzo fajne. Ale to będzie nasz taki super zmiennik. On jest bardzo szybki, więc od sześćdziesiątej minuty powinien robić robotę. siedemdziesiąt trzy spotkania, trzydzieści pięć bramek, dwadzieścia pięć asyst. Trafiliśmy Mostowoja, który jeszcze nie zadebiutował, ale za to Jari Litmanen gra dwanaście spotkań, już piętnaście bramek, jedenaście asyst. I to nie wcale w Squad Battle, jak możecie pomyśleć, tylko właśnie w Division Rivals spróbowaliśmy jego sił. Hmm.
Tym Thuramem mi się też fajnie grało, ale Thuram i Milik to jest taka alternatywa, jakbym potrzebował kogoś na, na już, tak? Ym, szkoda mi tego Dźwigały, że nie ma trzech kropek i to mnie też zadziwia, bo mamy bohatera z Bundesligi, mamy właśnie pod Bundesligę zrobionego Garcia, Davisa i właśnie Dźwigałę. Ten Dźwigała to był fenomen. Dziękuję Radkowi, który pomógł nam. Karta sześćdziesiąt osiem, bodajże sześćdziesiąt dziewięć, zrobiliśmy go na osiemdziesiąt cztery i na pewno wyjdzie jakaś ewolucja jeszcze, że on pójdzie jeszcze w górę i to będzie nasz taki super, super obrońca z Bundesligi. Kochani, mamy dwieście sześćdziesiąt sześć tysięcy monet. Poziom ukończony. Meczów na razie nie rozgrywam, bo trzeba jeszcze zrobić drugi odcineczek z, właśnie z kariery H S V Hamburg. Więc kochani, życzę wam miłego dnia. Dziękuję, że byliście na takim, można powiedzieć, pack openingu. I widzimy się, kochani, za chwilkę na karierze H S V. Do usłyszenia. Cześć.